Hej, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na haul, ale nie będzie to taki zwykły haul mierzymy, tylko nowości w mojej szafie, czyli rzeczy, które już kupiłam, przymierzyłam, sprawdziłam i zostają w mojej szafie. Także są tutaj, będą tutaj rzeczy, które mi się nazbierały przez ostatnie, no powiedzmy nawet kilka miesięcy. Mm, no może tak z dwa miesiące, nie chcę Was tutaj skłamać, ale nowości w mojej szafie, które zostają, polecajki. Jeżeli będzie tu coś, co nadal jest dostępne w sklepie jakimś, to zostawię Wam linka. Przygotujcie sobie kawkę, przygotujcie sobie herbatę. Jeżeli chodzi o kolejny modowy film, to myślę, czy by nie nagrać ulubieńców roku szafy. Um, także zobaczymy. Ale dzisiaj nowości w mojej szafie. Są to, będą to nowości, um, ja no to bym powiedziała całoroczne, więc tutaj nie będzie nic stricte, a może jedna rzecz takich bardzo zimowych, tylko powiedzmy takie basiki. O, basic queen jestem. Czekajcie, tylko sobie przetrę tu i lecimy. Zacznę sobie od tych zimowych stricte rzeczy. Po pierwsze, primo udało mi się znaleźć bardzo fajną czapkę, która pochodzi ze sklepu Arket. I ja tę czapkę kupiłam, jak byłam z Anią w Birmingham. I jak kojarzycie vlogmasa mojego, jak byłyśmy, jak Ania właśnie do mnie przyjechała, no to tam mówię, że kupiłam sobie czapkę i pokażę wam, jak wrócimy do domu. No nigdy wam jej nie pokazałam, ale to jest właśnie ta czapka w bardzo ładnym odcieniu kaki, bo ja wiedziałam, że nie chcę czarnej, chciałam coś, co będzie miało wełnę albo kaszmir, coś, co nie będzie, wiecie, e, grzało w łeb, bo ja czapek poliestrowych, akrylowych już mam, miałam sporo, no ale nigdy nie byłam z nich do końca zadowolona, bo one no niby grzały, ale było bardzo gorąco. No i tu jest właśnie ta z Arket. Nie wiem, czy sobie nakładać ją, bo szkoda mi trochę włosów, ale jest świetna, zobaczcie. Uważam, że bardzo ładnie mi pasuje do zielonych oczu. Jest ciemna, ale nie jest czarna. Ona jest dość duża, więc myślę, że fajnie wygląda. I ona jeszcze, uff, ona jeszcze powinna być e, dostępna. Chciałam do tego, e, chciałam do tego kupić sobie jeszcze rękawiczki, ale niestety nie było. To jest taki, ale taki moherek, trochę jest taka zmechacona. No i słuchajcie, wróciłam do domu i mówię, Mati, w końcu kupiłam sobie porządną czapkę. Była jeszcze brązowa, ale Ania mówi, nie bierz brązowej, weź zieloną. A Mati mówi, o nie, kupiłaś sobie czapkę, ja mam dla ciebie czapkę w prezencie. Ja mówię, o no to jak nie będzie taki sam kolor, no to mogę mieć dwie. No i w jednym z moich prezentów urodzinowych, bo Mati był bardzo szczodry w tym roku i naprawdę mi obdarował wieloma fajnymi rzeczami, znalazłam między innymi taką czapkę W odcieniu kakaowym, ciemny brąz. To jest, słuchajcie, Marks and Spencer seria Autograf i to jest sto procent, sto procent kaszmir. Także tam była wełna z czymś, mieszanka, natomiast jest sto procent kaszmir i tu Wam pokażę, że one, zobaczcie, różną się, różnią się grubością. Więc ta na pewno jest no, grubsza, ta jest cieńsza, ale ta też bardzo fajnie grzeje. Tej zielonej tak naprawdę nie miałam okazji nosić. Ta też jest fajna, inna, już taka mniejsza. Także jeżeli szukacie fajnej, fajnej jakości czapki z fajnym składem, no to zajrzyjcie sobie właśnie do Marks and Spencer. Także bardzo ładna i mogę się pozbyć wszystkich moich starych czapek. Kolejna rzecz w mojej szafie jest to sweter na bardzo podobny sweter, taki sam, ale inny. Polowałam wcześniej, e, odgapiłam go od Ani właśnie fokusowanej, tylko ona miała wersję z golfem. Już niestety wersji z golfem nie było. Mam tutaj grubą wełnianą sukienkę, co prawda ona jest czarna, nie było innych kolorów, ale to jest taka sukienka, że jak nie macie pomysłu, co założyć, jest zimno, to taka zwykła czarna sweterkowa sukienka jest świetna. Ja lubię tego typu sukienki, na sobie mam jedną z Tesco, beżową, mam też, też kakaową z Tesco, ale ona ma taki dość średni skład. Natomiast właśnie szukałam, na Ani bardzo fajnie wyglądała, więc stwierdziłam, że też bym ją chciała. Także ona jest długa, to zobaczycie w przebitkach. To, co jest fajnego w tej sukience, to to, że ona ma tak jakby w dziurę na palca, więc tak trochę a la rękawiczki. Ania na to mówi Ariana Grande. Ona jest dość długa, z tyłu ma też, nie będzie tego widać, bo to jest czarny materiał, z tyłu ma też tak jakby rozcięcie, jest bardzo wygodna i jest ciepła. Ja już ją założyłam dwa razy, między innymi na moją rodzinę i nałożyłam na to bardzo cienki płaszcz i mi było idealnie. Naprawdę było bardzo ciepło. Myślę, że na mrozy się sprawdzi fajnie do grubego płaszcza, ale jak jest właśnie tak zimno, em, jesiennie, gdzie jeszcze nie trzeba właśnie kurtek zakładać, myślę, że samą tą sukienkę można zakładać. No i oczywiście też do marynarek. Także co prawda ona jest czarna, ale tutaj wiecie, odpowiedni makijaż, odpowiednia biżuteria i damy radę. Czyli tutaj mamy alpaka, wełna i poliamid. Także taki miks. Ona jeszcze powinna być dostępna. Bardzo fajny, gruby materiał, przyjemna, trochę gryzie, więc pod spód miałam zało- mam założony, miałam założony um, top z długim rękawem i wszystko było spoko. Także to jest rzecz na lata w szafie. Ona jest taka oversize'owa. Teoretycznie mogłabym wziąć M-kę, to jest L-ka, ale ja lubię takie, wiecie, wielkie rzeczy. Kolejna rzecz znowu z Cosa, bo szukałam tej sukienki właśnie, co Wam pokazywałam, swetrowej na Vinted i wpadły mi w oko dwie sukienki. Ja kompletuję właśnie sobie no już od, od paru lat taką szafę basiców, rzeczy, którym mogę zaufać, które zawsze będą dobrze wyglądać. O, patrz, jak do mnie przychodzi. Zapraszam.
I za dyszkę znalazłam bardzo fajną, klasyczną czarną sukienkę a la t-shirt dress. Nie wiem, czy znacie tą bawełnę kosową, ale to jest taka grubsza bawełna, która jest bardzo przyjemna, nie pocicie się w tym. No, to jest świetny, grubszy, ga-, lepszy gatunko-, gatunkowo materiał. Ja mam też t-shirty z tej serii, no i właśnie pol-, polowałam na sukienkę. Ja znam te sukienki z Kosa, ale one w pełnej cenie kosztują od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu funtów, więc tak za zwykły t-shirt, no to to jest, w sensie t-shirtową sukienkę to jest dość dużo. Ale znalazłam na Vinted za dychę nową bez metki. Więc ją zamówiłam i powiem Wam, że jestem zakochana. Świetna, zwykła, czarna, do tego brązowa marynarka, jakiś fajny szalik, czarne rajstopy na lato. Znowu uważam, że to jest sukienka na cały rok. Wiosna, lato, jesień, zima. Zwykła, klas-, klasyczna, czarna. Takiej nie miałam, yy, brakowało mi w szafie. Miałam kiedyś chyba z Asosa, ale właśnie przez to, że materiał, czy tam z H M-u, materiał był dużo cieńszy, w praniu się też świechtała, także tutaj jest bardzo ładnie wykończona. Polujcie sobie na Vinted na te rzeczy, w Wielkiej Brytanii jest ich dość dużo. Tutaj mam rozmiar L. Jeżeli chodzi o Kosa, to ja mam z reguły rozmiar L, ale zależy. Ale super, super łup za dyszkę. No i kolejna sukienka. Ona akurat już była z metką, nadal jest z metką, jeszcze jej nie miałam założonej. E, ona w oryginalnej cenie kosztowała, kurczę, nie ma tutaj, ale podejrzewam, że z osiemdziesiąt funtów. Ja ją kupiłam za dwadzieścia. I to jest taka maxi sukienka z takimi śmiesznymi rękawami nietoperzowy, nie, nietoper, nietoperkowatymi. E, I ona jest długa, ma rozcięcie, świetna maxi. Trochę mi się kojarzy z tą sukienką, którą Ania mi w Paryżu pożyczyła. Słuchajcie, ja cały czas jej szukam. Patrzę właśnie na Vinted w poszukiwaniu jej. Ona idealnie na mnie leżała, dziesięć na dziesięć i mam nadzieję, że kiedyś mi się uda ją spotkać, znaleźć. Ta jest dość podobna, ale trochę inny krój. Natomiast ona jest trochę na mnie zbyt obcisła w brzuchu i tak niekomfortowo się w niej czuję. Ale myślę, że to jest coś do przeskoczenia, jeżeli nałożę na nią jakąś marynarkę, to w ogóle mi to nie będzie przeszkadzać, albo kurtkę. To jest też rozmiar L, ale właśnie co tam, to była bardziej oversize'owa. Tutaj jest właśnie opięta tutaj w tym pasie, no ale przeżyjemy. Em, nie kosztowała dużo, bo tak jak mówię, dwadzieścia funtów za taką sukienkę to jest naprawdę świetna cena. E, jeszcze zostawiłam metkę na wypadek, gdybym na przykład się nie przekonała do tej talii i chciałabym ją sprzedać, no to mogę ją odsprzedać. E, ale ogólnie bardzo, bardzo fajna sukienka, więc polecam Wam patrzeć na C O S. C O S ma naprawdę super ja-, super jakość, ale ceny są wyższe. Ale gwarantuję Wam, że jeżeli będziecie o nie dbać, odpowiednie pra-, odpowiednio prać, to będą Wam służyć na lata. Także łup świetny. Kolejna rzecz jest to bomberka. Bomberka, uwaga, ze sklepu Zara. Ja bardzo rzadko mam W tym momencie w szafie chyba nie mam żadnej rzeczy z Zary. Bardzo rzadko kiedy coś tam kupuję. Z różnych względów, ale oni tam też mają problem z rozmiarami, jeżeli chodzi o jakość, to też średnie z tą Zarą. Nie, mam marynarkę jedną fajną. Teraz ostatnio też były, mieli kontrowersyjną kampanię mm, i tak no, no nie fajnie, ale właśnie tu mam bomberkę, która mi się bardzo spodobała. Ja myślałam właśnie o jakiejś bomberce. Znowu jest niestety czarna, ja wiem, ale mam tu też inne kolory. Jest czarna, ale niestety nie ma... Ym, nie, nie żyjemy w takim świecie, gdzie podoba mi się krój, ym, podoba mi się konkretna rzecz i mamy kolory do wyboru. Także tutaj wzięłam czarną, ale jest świetna. To jest taka oversize'owa ym, bomberka, która ma w składzie wełnę. Ja jestem przyzwyczajona, że ta Zara ma wełnę tam osiem procent, trzy procent, dziesięć procent. Natomiast tutaj ta kurtka ma pięćdziesiąt procent wełny, z tego co pamiętam. Więc byłam w szoku i myślę, że cena też była spoko za tą kurtkę, bo ostatnio patrzyliśmy w Marks and Spencer dla Matiego na szaket i kosztował osiemdziesiąt dziewięć funtów i był sto procent poliester, a tutaj jest pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden procent wełny, więc naprawdę bardzo fajna opcja. Także mnie się strasznie spodobała ta bomberka i ona jest taka oversize'owa, ja ją zarzuciłam i no nie wiem, poczułam się jak taki boss w niej. Świetna, fajnie skrojona, em, jakość jest cudowna, także jestem pozytywnie zaskoczona. Ja widzę tę kurtkę do białego t-shirtu, do fajnych mom jeans, do jakichś fajnych, y, albo butów sportowych, albo do mokasyn, mo-, mokasynów, okulary, spięte włosy. Już się nie mogę doczekać, aż będę w niej śmigać. W sumie już jest taka pogoda, że mogę z niej, w niej spokojnie śmigać, ale teraz wiecie, przerwa świąteczna to nie będzie za bardzo gdzie, ale na pewno mnie bardzo często będziecie w niej widzieć. I co ciekawe, nie mam ani jednej czarnej kurtki, nie mam żadnego czarnego okrycia, bo wszystkie moje płaszcze, kurtki są zielone, albo brązowe, albo beżowe i tak naprawdę nie miałam nic czarnego, jeżeli chodzi o takie, e, jakieś kurtki, płaszcze, więc bardzo się cieszę. Kolejna rzecz to będzie łup, z, mówiłam wam rozmiar L. Tak, tam bo, ta bomberka była L-ka, ale M-ka też była dość oversize'owa i duża, ale lepiej się czułam w tej L-ce. Ale kolejna rzecz będzie to kolor zarąbisty, piękny kolor. Kolejna rzecz to będzie świetny łup z lumpa. Jest to sweter z Marks and Spencer. E, I prawdopodobnie w nowym sklepie, w sklepie bym go nie kupiła, ale że był z lumpa i kosztował chyba cztery funty, parę funtów, to go wzięłam. Przede wszystkim piękny kolor, trudno dostępny. Oczywiście jeden z moich kolorów, w którym dobrze wyglądam, dobrze się czuję. Cieniutki golfik, wiskoza. Tylko to za bardzo, co mi się w tym swetrze nie podoba, to to, że on tu ma na dole taki ściągacz.
E, ale przez to, że ja noszę wszystko z wysokim stanem, to ja sobie ten sweter, wiecie, tak upcham do jeansów, że tego nie widać. Także szukam kolorowych swetrów, mm, ale nie jest to łatwe. To jest rozmiar dwanaście akurat, ale nie przeszkadza mi to, to jest akurat taki dopasowany sweterek, e, i fajnie myślę, że wygląda. Świetny kolor, myślę, że też ładnie podkreśla zielone oczy, więc panie jesienie, panie wiosny będą fajnie wyglądać. Uwielbiam ten kolor, e, to jest taki, ja na to mówię, kolor lasu, natomiast bardzo trudno dostępny. No i właśnie jak byłam w lumpie, no to pani, podeszłam do kasy, no i pani mówi, ale pięknie pani będzie w tym kolorze. Mówię, a dziękuję, szukałam takiego bardzo długo. Także są kolory, na które poluję, no ale są niestety ciężko dostępne. Ale warto zaglądać do lumpa. Kolejna rzecz to będzie sweter. Ja już ten sweter Wam pokazywałam w jakimś vlogu. No bo mówiłam Wam, że te rzeczy są sprzed, z jakichś dwóch miesięcy. Albo kilku miesięcy, może niektóre nawet więcej. Ale em, mam tutaj historię, dlatego że to jest sweter z metką, słuchajcie. To jest sweter z Marks and Spencer, sto procent merino, świetny, cudowny, cieniutki, cieplutki. Tutaj Wam pokażę metkę. On kosztował trzydzieści pięć funtów, ja mam rozmiar szesnaście. E, I ja ten, i to jest Extra Fine Merino Wool. I słuchajcie, ja kupiłam ten sweterek, bardzo byłam z niego zadowolona, założyłam go i przyszła pora prania. Sprawdzam metkę, a na metce jest napisane, że można prać w czterdziestu stopniach, słuchajcie. A jeszcze sobie tutaj sprawdzę. Można prać w czterdziestu stopniach, tak, ale żeby nie suszyć w suszarce. No to to, co ja zrobiłam. Ja z reguły pranie, e, piorę robię w trzydziestu stopniach. Jeżeli są jakieś plamy, no to wtedy ewentualnie w wyższej temperaturze, ale z reguły trzydzieści stopni wystarczy. Jest to też dobre dla środowiska podobno. Także sobie wyprałam w trzydziestu stopniach, nie wkładałam do suszarki, bo mam suszarkę bębnową, nie kładłam na kaloryfer, tylko delikatnie rozwiesiłam. I słuchajcie, ten sweter mi się po prostu tak jakby zniszczył, ale on ani mi się nie skurczył, ani mi się nie popruł, tylko tak jakby on mi się zwaflował, zrobiły się, pokarbował i w tych miejscach przy ściągaczach, czyli tutaj do połowy rękawa, czyli od dolnego ściągacza do połowy aż, mi się tak pokarbował. Ja nie miałam paragonu. I myślę, kurde, taki fajny sweter, to jest niemożliwe, wyprałam w trzydziestu stopniach. Nie wiem, czy jakieś miałam super wirowanie, które mogło to zrujnować, ale stwierdziłam, że zaryzykuję, pójdę do Marks and Spencer, pokażę paniom, e, ten sweter i oddadzą mi kasę, oddadzą, wymienię na inny, wymienię, a nie, no to trudno, przynajmniej spróbowałam. No i historia jest taka, że poszłam, zapytałam się o panią menadżer, wzięłam sweter, pokazałam, powiedziałam, jaka jest sytuacja, że wyprałam zgodnie z jej zaleceniami, nawet w niższej temperaturze. No i coś takiego się stało i czy, czy cokolwiek mogę zrobić, chociaż nie mam paragonu. No ale pogadałyśmy, ona mówi, że szok. Em, że w ogóle, no tak naprawdę z reguły te rzeczy powinno się prać ręcznie, no ale na metce jest napisane czterdzieści stopni. Nie wiem, czy to błąd w metce, czy w czymś. No ale koniec końców powiedziała, wybierz sobie coś za tą kwotę. No to ja sobie wybrałam ten sam sweter, bo mi się bardzo podobał, dobrze sprawdzał. Tylko teraz wiem, że muszę prać ręcznie po prostu. Także taka historia tego swetra, ale jest świetny, kakaowy. Mają oczywiście inne kolory, czarny. Kosztuje trzydzieści pięć funtów, więc uważam, że jest to dobra cena. Ja słuchajcie, jeszcze Wam pokażę kolejny fajny sweter z dobrym składem. Ale byłam właśnie w H M-ie i mieli przeróżne swetry z fatalnym składem, które wcale tanie nie były, albo na przykład w Zarze, także tu super sprawa. No i właśnie, kolejna rzecz, to będzie chyba łup, nie chcę powiedzieć łup stulecia, ale bardzo fajny łup, który mi wynalazł Mati, bo zamawiał sobie sweter z Uniqlo i tam oni właśnie mają takie wełniane rzeczy i mieli akurat promocję i chyba za dziewiętnaście funtów ja sobie wygrzebałam, albo on mi wygrzebał właśnie ten sweter. Tutaj jest Premium Lamb's Wool, czyli wełna owcza. Na metce jest napisane, że kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt, ale nie wiem, czy on nawet mniej niż kosztował. Ale słuchajcie, zwróćcie proszę uwagę na ten kolor, jaki to jest piękny, dyniowy kolor. On tutaj w aparacie chyba jest bardziej e, nasycony. To jest taka, mm, taka dynia. Przepiękny, bardzo trudny e, w znalezieniu kolor, tak na co dzień. Czekajcie, odepnę sobie tą metkę od razu. I jak ja zobaczyłam ten sweter, to mówię, bior-, uh, biorę. I uważam, że to jest świetna cena za taki sweter. Tutaj akurat mam rozmiar X X L, bo chciałam właśnie taki luźniejszy. Ale zobaczyłabym jeszcze, czy tu jest sto procent wełna, czy jest tu też jakaś domieszka. sto procent wełna, sto procent wełna, słuchajcie, nawet jeżeli kosztowało dwadzieścia dziewięć, ale mi się zdaje, że dziewiętnaście, ale nawet jeżeli to kosztowało dwadzieścia dziewięć funtów, to przysięgam wam, jest pełno, zresztą chodzicie po sklepach, wiecie, jest pełno swetrów, które są dużo droższe, z dużo gorszym składem. Właśnie patrzyłam w H M-ie na fajny taki beżowy sweter, coś a la ten, em, no i kosztował chyba trzydzieści siedem, patrzę sto procent akryl, mówię, what? I teraz tak, jeżeli mam opcję, to ja wybiorę wełnę, wybiorę kaszmir, wybiorę lepszą jakość. Natomiast zdarza mi się nadal kupić coś, co jest poliestrowe albo akrylowe, także nie dajmy się zwariować. Ważne jest to, żeby być świadomym tego, że takie materiały są lepsze, ale pamiętajmy o tym, że to też nie jest łatwe. Tak widzicie historię ze z golfem, że jak się jest nieuważnym, to można te rzeczy zrujnować. Więc tutaj wszystko ma swoje plusy i minusy. E, tak jak mówię, jeżeli chodzi o mnie, to ja się staram, zwracam uwagę na składy, ale jeżeli coś mi się strasznie spodoba, no to nie będę ukrywać, że taki jakiś poliester może tam wlecieć, tak? Ale z reguły Z reguły zawsze się patrzę i coś naprawdę musi mnie przekonać, żeby coś kupić. Warto sprawdzać metki, patrzeć sobie, bo ktoś może mieć taki argument, że takie swetry są drogie, wełniane, ale tu jest przykład tego, że wełniany sweter może kosztować nawet mniej niż sweter z sieciówki, na przykład z H M u czy z Zary właśnie. I może wam wystarczyć po prostu na lata. Będzie lepszy dla was, dla waszej skóry i dla środowiska, bla bla bla. No, także to jest mój piękny łup. Kolejna rzecz to jest t-shirt z polecenia mojej koleżanki. Uwaga, z Primarka. Bardzo serdecznie wam polecam ten t-shirt. Primark teraz ma taką selekcję, która się nazywa Edit, która jest droższa. No jak na Primark, i w ogóle tam widziałam sukienkę za sto funtów w Primani, czekajcie. Ale okej, tu jest t-shirt, który kosztował dwanaście funtów, więc jak na Primarka to dość dużo, ale jakość jest świetna. To jest t-shirt z grubszej bawełny, bardzo mięsisty, no porównałabym go do Cosa, więc myślę, że warto polecieć do tego Primara i sobie kupić ten t-shirt. Wzięłam sobie od razu dwa te t-shirty, ale popełniłam błąd, wzięłam dwa białe, jeden czarny, ale popełniłam błąd, bo zmierzyłam czarny. I okazuje się, że czarne, one są szyte, wiecie, na jedno kopyto. Okazuje się, że czarny, który mierzyłabym, trochę, był trochę mniejszy od tego, więc ten jest taki mocno oversize'owy. Ja wzięłam sobie X L-kę, ale jak zmierzyłam L-kę, to ta L-ka była bardzo mała, tak jakby była duża różnica pomiędzy dwoma rozmiarami, ale myślę, że mogli się po prostu na, <laughs> na produkcji pomylić. No ale zaraz Wam pokażę czarny i porównam. Ale bardzo, bardzo przyjemny t-shirt, jeżeli szukacie czegoś właśnie miłego. On jest taki chłodny, bo on ma właśnie większość wiskozy. Bardzo przyjemny. E, fajnie wygląda właśnie wsadzony do środka, taki lekko pudełkowy. Bardzo, bardzo fajny łup. No i tutaj mam właśnie czarny, od którego to się zaczęło. I chcę Wam tutaj właśnie pokazać różnicę, bo to są oba t-shirty te same, ale zobaczcie, jaka jest różnica, że ta X L-ka biała jest dużo większa, nie dość, że na szerokość, to na długość. No ale i wiecie, gdyby mi przeszkadzało, to bym zwróciła tą białą, mm, ale zostawiam je obie, no bo wiecie, jakoś to mi dużej różnicy nie robi, bo lubię też oversize'owe rzeczy, ale pamiętajcie, żeby sobie przymierzyć, bo różnica jest, zobaczcie, no dość długa, duża, chociaż to jest ten sam produkt, ale bardzo fajne t-shirty, polecam. I ostatnia rzecz, której niestety nie nagrałam już przebitki, bo to było w praniu i teraz tutaj Wam pokazuję na lewej stronie, już w jakimś filmie Wam pokazywałam, ale mam sweter z lumpeksu.
W pięknym kolorze, to jest taki odcień bakłażana, już Wam tu pokazuję. Przepiękny kolor właśnie dla jesieni i to jest jakaś nieznana marka, tu jakieś kłaczki na paznokciu, coś mi się przykleiło. Ann McCarthy, coś takiego, więc podejrzewam, że to jest jakaś stara e, marka. On jest jeszcze nieprasowany, bo właśnie go prałam ręcznie i to też właśnie jest wełna. Także bardzo fajny taki crewneck, czyli po prostu tutaj odcięty, bez żadnego e, golfu, krótki, piękny kolor, właśnie taki bakłażanowy. I lumpeksy to są naprawdę fajne miejsca, żeby znaleźć takie niestandardowe kolory. Także u mnie dzisiaj miszmasz, jeżeli chodzi o kolory, bo mieliśmy pomarańcz, zieleń, fiolet, no ale też czerń, no. No ale tak już musi być, balans, moi drodzy. Tak jestem bardzo dumna z tego, jak moja szafa teraz wygląda, e, ponieważ nie pęka w szwach, a mam w czym chodzić i sobie powoli po prostu zbieram rzeczy, e, które mi będą do wszystkiego pasować. Także polecam Wam szperanie w lumpach, jeżeli macie czas. Baziek tam chrapie na moim polarze. I co, ja się będę z Wami żegnać, to są już wszystkie nowości w mojej szafie, nazbierało mi się. Myślę, że są bardzo fajne polecajki. Zajrzyjcie sobie właśnie do Primarka, zobaczyć na te t-shirty. Zobaczcie sobie do Uniqlo po te swetry. No i miejcie oczy szeroko otwarte, sprawdzajcie metki i cieszcie się życiem i zdrowiem. Wszystkiego najlepszego, widzimy się w kolejnym filmie, buziaczki. Pa!